Poniedziałek, dzisiaj jest wesoło. Już Adam gania. Tam Popowicz szparkuje. A tutaj Dara. Chuj tam dzisiaj pierwszy dzień taki. Do ściny ruszamy wszystko, kurwa. Zaraz. Poszły moje. <laughs> Te kurwy to są niesamowite. Cztery grupy będą chodziły. Adama ładnie się bujnęły. Nad popkiem. Tamto kupa spadochroniarzy. O, już jest dwie grupy u mnie. Tamte pójdą do ściny, o kurwa. No i wpadła, kurwa. Z pięćdziesiąt do ściny. <laughs> Kurwa. Meksyk. O Jezu, to będzie porażka dzisiaj. Ale już się, kurwa, nudzi. Nie wiem, co tu się stanęło. Czy to są moje, czy tam poszły. Przecież tam chodzą Adama i moi chyba. A tutaj pewnie też. <laughs> I tutaj, kurwa, dwie moje grupy. Chyba na budzie pusto. A Marcin, wszystkie nasze gołębie siadają do szperacza. Do Popowicza, kurwa, metr nad budą. Nie potrafią wylecieć stamtąd, zobacz, co się dzieje. U mnie to będzie porażka. One, kurwy, nie wiedzą, co się dzieje z nimi. Na razie takie. A one jeszcze, kurwy, nie usiadły. Wszystkie. <laughs> Tam jest, kurwa. To nasze gołębie są. Kurwa, ja pierdolę. Te to ja nie wiem, czyje to są. To są chyba moje. <laughs> Kurwa, chodzą ani do mnie, ani do ciebie nie siadają. Już godzinę czasu lata taka mała kubka. I to moje kurwy, bo spadają jak kulki. Dzisiaj im ostro odjebał. Jeszcze sześć sztuk. No i wszystkie usiadły. Ciekawe, jakie straty. <laughs>